Dobry wieczór. W imieniu Muzeum Ziemi Nadnoteckiej zapraszam na spotkanie poświęcone promocji najnowszego numeru Kroniki Ziemi Trzcianeckiej. Z gośćmi, którzy są tutaj w studiu, postaramy się Państwu przybliżyć treść tego czasopisma oraz zatrzymamy się nad wybranymi artykułami, żeby porozmawiać z ich autorami. W studiu są ze mną pani Elżbieta Wiśnicka, dyrektor Muzeum Ziemi Trzcianeckiej, panowie Andrzej Poniatowski i Paweł Krajewski, a na łączach online dwóch pozostałych autorów, pan Marcin Hlebionek i ksiądz Łukasz Nowak.
Chcę rozpocząć od uwagi,
że jest to jubileuszowy 10. numer Kroniki Ziemi Trzcianeckiej, przy czym to nie jest jedyny jubileusz poświęcony temu czasopismu. Pani dyrektor, proszę powiedzieć, jakie były jego początki?
Dokładnie w tym roku mija 25 lat od wydania pierwszego numeru Kroniki. To wydanie wyglądało w ten sposób.
Inspiratorami byli pracownicy muzeum, którzy chcieli dzielić się swoją wiedzą na temat historii ziemi nadnoteckiej. Do współpracy zaprosili regionalistów oraz pracowników,
nauczycieli szkół.
I tak powstał ten pierwszy eksperymentalny, tak można powiedzieć, numer Kroniki, do którego artykuły napisali
m.in. Ryszard Gumowski, oczywiście on o
oświacie. Pan Piotr Wawrzyniak napisał świetny tekst o przesiedleniu ludności na ziemię trzcianecką w ramach akcji Wisła. Natomiast dr Hanna Dolata poddała analizie współczesny język mieszkańców Trzcianki. Ona badała go pod kątem procesów osadniczych, które miały miejsce po II wojnie światowej. Ja nie będę omawiała wszystkich tych artykułów celowo, zachęcam do zapoznania się z nimi. Dodam, że w tej kronice ukazał się kalendarium
za lata 1994-95 Kosowicz.
stworzone przez panią Marię
I ona do takich ciekawych wydarzeń roku 95.
Warto to odnotować. Nakładzie.
Źródłowych przyczynków, tekstów, które no, budują całą naszą informację, wiedzę o ziemi trzcianeckiej i także jej dniu dzisiejszym. Przejdźmy teraz do tegorocznego numeru. Jaka jest jego treść, jego zawartość? Struktura jest taka sama, jak była poprzednio, czyli są studia i materiały, są waria, jest dział in memoriam oraz jest kalendarium za rok poprzedni. W tych działach studia i materiały i waria mamy w sumie 8 artykułów różnej objętości. Rozpoczynają Marcin Hlebionek i Jagoda Jankowska artykułem o herbie powiatu noteckiego. Później pan Szmuel Polin pisze o zadziwiającej historii arki, czyli szafy do przechowywania Tory, która pochodzi ze starej synagogi w Trzciance, a jest od kilkudziesięciu lat w Żydowskim Instytucie Historycznym, Żydowskim Instytucie Religijnym, przepraszam, w Cincinnati. Pan Andrzej Poniatowski pisze o cholerze azjatyckiej, która panowała w Poznaniu i okolicach w roku 1831. Pan ksiądz, przepraszam, Łukasz Nowak o archiwum rodzinno-majątkowym Radolińskich z Białej, które jest w zasobie Archiwum Państwowego w Poznaniu. Mówiący te słowa scharakteryzował czy podaje inwentarze dwóch zbiorów archiwalnych zasobów w zasobie naszego muzeum. To są dokumentacja aktowa Solidarności z lat 1980-81 oraz Regionalnego Komitetu Obywatelskiego Krainy Ziemi Noteckiej i Pałuk z lat 1989-90. Dalej jest artykuł pana Łukasza Krajewskiego o najstarszych typariuszach ze zbiorach Trzcianeckiego Muzeum. Później są dwa artykuły, które pokazują dwie takie różne fazy przesiedleń ludności polskiej na ziemię zachodnie po II wojnie światowej. Pani Lidia Pikuła pisze o swojej drodze z Wołynia do Trzcianki. Ksiądz dr Arkadiusz Trochanowski przygotował wspomnienia pochodzące z Łemkowszczyzny Antoniny Połyniak. W dziale In Memoriam mamy dwa wspomnienia. Jedno jest poświęcone Ewie Białnickiej-Birulo, napisał je jej mąż Janusz Białnicki-Birulo, a drugie wspomnienie poświęcone jest zmarłemu w tym roku Wiesławowi Tomaszewskiemu. Tutaj wspomnienia swoimi dzielą się tymi wspomnieniami pan Bogdan Ratajczak, Zofia Kawalec-Łuszczewska, Tadeusz Ogrodnik oraz Elżbieta Wasyłyk.
Tom jak zawsze zamyka kalendarium. Tym razem jest to kalendarium za rok 2019. Taka jest zawartość tego numeru Kroniki Ziemi Trzcianeckiej. Chciałbym teraz przejść do tego, żebyśmy porozmawiali chwilę o pewnych wybranych przez nas artykułach. Rozpoczniemy od artykułu napisanego przez pana profesora Marcina Chlebionka z Jagodą Jankowską. To jest artykuł o herbie powiatu noteckiego. O panu profesorze, pani dyrektor już mówiła, jest to osoba tutaj powszechnie znana, nie trzeba niczego dodawać. Interesuje się głównie sfragistyką, archiwistyką, dziejami regionalnymi. Ma na swoim koncie bardzo wiele publikacji związanymi właśnie z dziejami ziemi trzcianeckiej. Panie profesorze, proszę powiedzieć, skąd pomysł na ten artykuł? Proszę może też przedstawić współautorkę, o której nic jeszcze nie wiemy.
Dzień dobry Państwu, czy dobry wieczór Państwu. Może ponieważ za oknami jest już ciemno, stąd to określenie dobry wieczór chyba jest celniejsze. Proszę Państwa, właściwie to są dwa pytania, ale zanim rozpocznę odpowiedź, chciałbym się odnieść do słów pani dyrektor Wiśnickiej. Można powiedzieć, że cały czas studiuję na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Nowym Zabawa z nauką nigdy się nie kończy i wiedzę, studia cały czas
Trzeba poszerzać. Nakład tej książeczki, broszury, którą wydałem w czasach studenckich jeszcze, nawet na tamte lata był wyjątkowy.
Czy dzisiejszych czasopis muzealnych, nie tylko zresztą muzealnych, opinią, która jest żadne kompleksy. Tak się akurat złożyło, że dzięki staraniom pana Edwina Klesy udało się zdobyć pieniądze na nakład tej wielkości. Po prostu stąd ta informacja w stopce redakcyjnej. I przechodząc do odpowiedzi na pytania, pozwolę sobie rozpocząć od odpowiedzi na pytanie drugie z tego względu, że jest ono łatwiejsze. Pani Jagoda Jankowska jest moją doktorantką, która przygotowuje dysertację poświęconą sfragistyce urzędowej II Rzeczpospolitej. I poniekąd, zresztą czytelnikom Kroniki Ziemi Trzcianeckiej jej osoba, jej nazwisko powinno być już znane z tego względu, że bodaj 2 lata temu razem z koleżanką z seminarium opublikowały inwentarz, właściwie spis rzeczy, które nabyły w Gdańsku dziedziczki Trzcianki. Chodziło o takie drobne, poręczne zakupy, które tam sobie panny kasztelanki wtedy zrobiły. I właściwie w tej odpowiedzi na pytanie, kim jest pani Jagoda Jankowska, znajduje się też częściowo odpowiedź na pytanie, dlaczego akurat
Herb powiatu noteckiego. Otóż zagadnienia heraldyczne, jak to już pan Józef zauważył, są mi dosyć bliskie, a heraldyka późno-nowożytna, dwudziestowieczna jest dziedziną stosunkowo słabo rozpoznaną. Stąd też pomysł na temat doktoratu pani Jankowskiej z jednej strony, ale też pomysł na ten artykuł, który ma przybliżyć czytelnikowi zasady tworzenia i funkcjonowania herbów w tym późnym okresie. W przypadku Trzcianki tak się złożyło, że problematykę tę postanowił podjąć również Łukasz Nowak. Nie będę ukrywał, że rozmowa z nim także stanowiła jedną z inspiracji do podjęcia tego zagadnienia. Herb powiatu noteckiego właściwie interesował mnie czy intrygował mnie od momentu, kiedy go po raz pierwszy zauważyłem, świadomie go zauważyłem, a było to bodajże w monografii Trzcianki, gdzie na jego temat wypowiadał się pan doktor Jan Dolata. Jego wypowiedź była dosyć nieprecyzyjna, stąd postanowiłem ten temat podrążyć i uzupełnić informacje, które on na temat genezy, ale też znaczenia, symboliki tego herbu podał. Jeżeli satysfakcjonuje Państwa taka odpowiedź, to z mojej strony wszystko.
Może jeszcze kilka.
Kilka słów. Jak ta procedura wyglądała wtedy w państwie pruskim, państwie niemieckim przyznawania herbów? Kto mógł, miał prawo do herbu, a kto nie miał prawa do herbu, bo to się zmieniało, prawda?
W XX wieku sprawy związane z heraldyką z jednej strony ulegają uproszczeniu, z drugiej strony zaś nieco się komplikują. Uproszczeniu ulegają z tego powodu, że większość państw europejskich może za wyjątkiem państwa o ustroju monarchicznym przestała chronić herby rodowe, herby szlacheckie. Zatem osobistych znaków bez żadnego zatwierdzenia mógł używać każdy. Natomiast jeżeli chodzi o heraldykę, sfragistykę urzędową, państwową, administracyjną, ta była jednak dosyć starannie kontrolowana. Dotyczyło to tak państwa niemieckiego, ze szczególnym uwzględnieniem Prus, jak też II Rzeczpospolitej, czyli państwa polskiego, gdzie ustawy czy rozporządzenia może niższego szczebla dosyć precyzyjnie określały procedury, których trzeba było dopełnić po to, żeby herb mógł zostać wprowadzony do przestrzeni publicznej. Zresztą nie zmieniło się to po dziś dzień i wszystkie osoby, które miały do czynienia z Komisją Heraldyczną działającą obecnie w Polsce przy Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji, wiedzą, że te procedury bywają dosyć, dosyć ostre. W Prusach odbywało się to na kilku szczeblach, znaczy począwszy od samej inicjatywy, która powinna wyjść od właściwego urzędu. Herb musiał być konsultowany na szczeblu rejencji, później rejencja wysyłała do właściwego archiwum państwowego w przypadku rejencji pilskiej, która nie posiadała własnego archiwum o charakterze historycznym, kierowane to było do berlińskiego Geheimes Staatsarchiv i tam uczeni heraldycy zajmowali się oceną poprawności rysunku zarówno od strony symbolicznej, jak i od strony formalnej, to znaczy zgodności z regułami heraldyki. Po uzyskaniu zgody ze strony archiwum wniosek był kierowany do ministerstwa, tak samo jak i u nas Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, które wydawało zgodę i dopiero później herb mógł funkcjonować w różnych elementach, czy to urzędowych, jak pieczęcie, czy też przestrzeni publicznej, jak na przykład witraże, wystroje wnętrz ratuszy, siedzib starostw powiatowych itd., itd. W naszym przypadku, w przypadku powiatu noteckiego, ciekawe jest to, że herb powiatowy stał się elementem rzeźby krzyżaka, którą umieszczono na moście na Noteci, który znajdował się w Wieleniu. Po tym pomniku pozostał dzisiaj tylko postument z wyraźnym śladem po miejscu, w którym herb się znajdował. Ów krzyżak miał witać wjeżdżających z Wielkopolski do Niemiec właśnie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Ja może dodam, że artykuł jest ozdobiony ilustracjami, gdzie ten herb jest pokazany w całej swojej kolorowej również wersji.
Ja może
I przejdę dalej. W tym numerze kroniki jest jeszcze drugi artykuł poświęcony sfragistyce. Napisał go pan Paweł Krajewski, który jest jeszcze studentem historii na Uniwersytecie im. Adama Mickiewicza w Poznaniu. Obronił pracę licencjacką. Ten jego artykuł jest właśnie pokłosiem tej pracy licencjackiej. Przygotowuje magisterium. No i skąd, proszę powiedzieć, u pana zainteresowania sfragistyką i co ciekawego znalazł pan w naszym zbiorze sfragistycznym?
Myślę, że moje zainteresowanie sfragistyką tak na dobrą sprawę pojawiło się dopiero na drugim roku historii, ponieważ wtedy udało mi się zapisać na zajęcia prowadzone przez pana profesora Pawła Stróżyka. Na tych zajęcia nosiły tytuł Pieczęcie w warsztacie badawczym historyka i właśnie tam, że tak powiem, była przedstawiona sfragistyka jako nauka, takie od podstawowych informacji typu jak pieczęcie w ogóle wyglądają, z czego się składają, po wskazanie obszarów, w których ta sfragistyka może jeszcze coś powiedzieć. I przyznam, że tak zafascynowany właśnie potencjałem sfragistyki jako nauki pomocniczej historii, stwierdziłem, że dobrze byłoby zrobić coś w tym kierunku i zaowocowało to właśnie napisaniem pracy licencjackiej na temat typariuszy zgromadzonych przez Trzcianeckie Muzeum. Dodajmy, że tych typariuszy muzeum zgromadziło aż 362, więc to naprawdę bardzo duży zbiór. I myślę, że w pełni zainteresowanie sfragistyką właśnie się rozwinęło w czasie prac nad licencjatem, czytając różne artykuły, między innymi właśnie artykuły pana profesora Chlebionka, udało mi się tę sfragistykę jeszcze lepiej poznać i, że tak powiem, zająć się ją. Też moje plany związane z naukową działalnością, chociażby teraz w czasie pracy magisterskiej, również sfragistyki dotyczą. A jeśli chodzi o najciekawsze elementy trzcianeckiej kolekcji typariuszy, no myślę, że trudno jest wskazać jeden, bowiem cała kolekcja jest bardzo interesująca. Myślę, że największe zainteresowanie może wzbudzić kolekcja 13 najstarszych typariuszy i przez najstarsze rozumiem tutaj typariusze powstałe przed 1945 rokiem. Jeśli miałbym wskazać może dwa, które tak szczególnie zwróciły moją uwagę, to niewątpliwie jest to pieczęć miejska Trzcianki z 1777 roku, a to ze względu na nietypową rękojeść, właśnie rączkę tego typariusza w kształcie pięści zaciśniętej na drążku, więc mimo że jest to niewielka metalowa pieczęć, to w mojej ocenie stanowi ozdobę muzealnej kolekcji. A drugi typariusz należał do cechu stolarzy właśnie w Trzciance. I tutaj z kolei warto zwrócić uwagę na bardzo ładne wyobrażenie napieczętne, bo bardzo ciekawe, przedstawiające narzędzia stolarskie, takie jak strug, kątownica oraz cyrkiel. Narzędzia są otoczone dwoma gałązkami, a całość jest zwieńczona koroną. Mój opis oczywiście nie oddaje w pełni, że tak powiem, tego wyobrażenia, jednak jeśli zerkną Państwo właśnie do najnowszego wydania kroniki, to myślę, że również ten typariusz Państwa urzecze.
Dziękuję bardzo. Przejdźmy teraz do artykułu księdza Łukasza Nowaka, który napisał o zespole archiwalnym rodziny Radolińskich, który znajduje się w zasobie Archiwum Państwowego w Poznaniu. Księdza Łukasza też nie trzeba tutaj w Trzciance nikomu przedstawiać. Jest ze Zgromadzenia Księży Misjonarzy Saletynów. Ma na swoim koncie wiele artykułów poświęconych historii ziemi trzcianeckiej. Jest także autorem opracowania 4 tomów źródeł do dziejów ziemi trzcianeckiej. W drugim tomie tych źródeł ksiądz Łukasz omawiał m.in. dokumenty Radolińskich i dzisiaj prezentuje artykuł poświęcony całemu zespołowi dokumentów poświęconych rodzinno-majątkowych tej właśnie rodziny, które są w Poznaniu. Księże Łukaszu, proszę powiedzieć, co ciekawego historyk regionalny może znaleźć w tym zasobie archiwalnym?
Wieczór. Ja myślę, że regionalista znajdzie, każdy znajdzie coś dla siebie w tym zespole, ponieważ jest to dość rozbudowany zespół z wieloma interesującymi dokumentami i myślę, że dla każdego coś miłego można tam znaleźć. Na pewno są tam kopiariusz, który wydałem, należy do tego zespołu. Też opierałem się, pisząc artykuł o ogrodzie pałacowym w Białej, też opierałem się na wielu dokumentach z tego zespołu, ale on zawiera również dość sporo dokumentów dotyczących tytułów prawnych dla naszego regionu z okresu staropolskiego, oryginały i kopie, zaczynające się od 1650 roku. To są dość mało znane dokumenty, do tej pory nie były chyba jeszcze publikowane. Są też akta o charakterze administracyjno-gospodarczym, także dla tych, którzy interesują się funkcjonowaniem dworu, funkcjonowaniem folwarku, gospodarstwa, można hodowli zwierząt, gospodarstwa leśnego, że historia leśnictwa, ogrodnictwo, można znaleźć tam bardzo dużo informacji dotyczących naszego regionu. Dla mnie takim odkryciem w tym zespole i pewnie też dlatego troszeczkę chciałem o nim napisać, troszeczkę go zaprezentować, jest prywatna korespondencja kilku pokoleń rodziny Radolińskich. To są sprawy małżeńskie, sprawy rozwodowe, sprawy opieki nad dziećmi, sprawy finansowe. Są bardzo ciekawe listy, kilka listów Andrzeja Radolińskiego, który pisał do żony Anny Gajewskiej na krótko przed swoją śmiercią. Listy bardzo prywatne i takie pokazujące rodzinę Radolińskich z zupełnie innej strony niż te oficjalne dokumenty, z których ich znamy. Jest też spory zbiór dokumentów dotyczących działalności politycznej i społecznej Jana Ignacego Radolińskiego, dokumenty związane z dziejami Księstwa Warszawskiego i później z działalnością Radolińskiego w Wielkim Księstwie Poznańskim. I taki zespół, taka część zespołu nazwana Zbiory, która zawiera też bardzo ciekawe dokumenty, których do tej pory ja nie znałem, dopóki nie zapoznałem się z całością tego zespołu. Między innymi jest tam przywilej na założenie cechu szewców w Runowie, oryginał wydany przez króla Augusta II. Jest też przywilej dla wsi Siedlisko na 6 jarmarków, także dokumenty dotyczące podtrzcianeckich miejscowości, też takie, które nie są do tej pory, nie były nigdzie publikowane i myślę, że warto do nich będzie zajrzeć. Właśnie moim artykułem chciałem zachęcić czytelnika do tego, żeby zajrzał tam, ponieważ to są dokumenty, które znajdują się w archiwum państwowym i tak naprawdę każdy zainteresowany ma do nich dostęp. Tu jest o tyle ten zespół ciekawy, że nie trzeba znać wielu języków, żeby zobaczyć, przejrzeć jego zawartość, ponieważ wiele dokumentów jest tam pisanych w języku polskim, są inwentarze pałacowe, Ja zacząłem kiedyś pisać taki artykuł na temat luksusowego wyposażenia wnętrza Pałacu w Białej. Jeszcze go nie dokończyłem, ale mam nadzieję, że kiedyś to nastąpi. Są to bardzo szczegółowe opisy, łącznie z opisem wyposażenia barku hrabiego Radolińskiego, z wyliczeniem wszystkich rodzajów trunków, które miał barku, wyliczeniem broni, która znajdowała się. Piękny opis biblioteki pałacowej z wyszczególnieniem wszystkich woluminów, które tam się znajdują w kilku językach. Także bardzo serdecznie zachęcam wszystkich do zajrzenia do tych dokumentów i może niech to będzie taki impuls, żeby powstało jeszcze kilka przynajmniej artykułów na temat Białej. Może kiedyś powstanie cała monografia Pałacu w Białej. To jest szerszy temat, myślę, że warto nad tym pomyśleć na przyszłość.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i proszę czwartego gościa, czwartego autora z tej kroniki, pan Andrzej Poniatowski, też osoba powszechnie tutaj w Trzciance znana, od wielu lat współredaktor Kroniki Ziemi Trzcianeckiej. Pan napisał w tym roku artykuł o cholerze azjatyckiej, ku pokrzepieniu serc z takim dodatkiem, no bo rzecz dotyczy bardzo podobnej sytuacji, jaką mamy dzisiaj. Jak dawniej radzono sobie z takimi epidemiami, jak my dzisiaj mamy?
Panie Józefie, skoro już mnie pan tak przedstawił, to ja chciałbym trochę tak promując kronikę, tylko przypomnieć, że w tych 10 numerach, nie przez 10 lat, ale w 10 numerach w kronice pisali autorzy z różnych ośrodków akademickich, bo pisali i z Torunia, i profesor Marcin Hlebionek, ale przecież także profesor Chorążyczewski i doktor habilitowany Piotr Birecki, i pani doktor Rosa, i ze Szczecina profesor Chojecki, i chyba pan doktor habilitowany Paweł Gut, ze Słupska doktor habilitowany Arkadiusz Słabik, przepraszam. A także, i to jest taka dla nas, no myślę, ciekawa informacja, przecież ksiądz doktor Arkadiusz Trochanowski, nowy biskup eparchii warmińsko-pomorskiej, diecezji grekokatolickiej, niedawno powołanej przez papieża. Więc mamy naprawdę zacne grono autorów, oby tak dalej. Co do tego mojego tekstu skromnego, jest to taki tekst, tak jak pan powiedział, ku pokrzepieniu serc. W muzeum znajduje się taki dokument, obwieszczenie z 1831 roku, przygotowane przez, napisane pewnie przez otoczenie Edwarda Flotwela, czyli prezesa, naczelnego prezesa Wielkiego Księstwa Poznańskiego, dotyczące takiej procedury postępowania z epidemią cholery azjatyckiej. Ta azjatycka oczywiście już tutaj nam dodaje jakby informację, skąd cholera przybyła, bo przybyła rzeczywiście z Azji. Przynieśli ją żołnierze rosyjscy, którzy w 1830 i 1931 roku prowadzili wojnę z naszymi żołnierzami w czasie powstania listopadowego. I ta cholera przez Rosję, Królestwo Polskie, a potem trafiła do Wielkiego Księstwa Poznańskiego.
Trafiła do Poznania, no i musiała rzeczywiście dawać się we znaki, mówiąc tak ogólnie, skoro Flodwell nakazał przygotowanie takiego obwieszczenia. Co mnie zaciekawiło w tym dokumencie? Zaciekawiło mnie to, że pojawiają się tam informacje dotyczące od różnego rodzaju obostrzeń w sytuacji pojawienia się epidemii. No i tak jak dzisiaj mamy obostrzenia, to ciekawe, że na początku XIX wieku te obostrzenia były bardzo podobne. Ja nie będę omawiał tego dokładnie, bo zachęcam do przejrzenia całej kroniki, również tego tekstu, ale powiem tylko, że pojawiają się takie pojęcia jak kwarantanna, jak takie punkty wjazdowe do miasta, wyjazdowe, w których sprawdzano, po co się przyjeżdżało, po co chce się wyjechać. Tych informacji jest tam sporo i kiedy pojawia się taki tekst, to zawsze też pojawiają się jakieś pytania dodatkowe. Skoro była epidemia w 830-31 roku, to kiedy były jeszcze w XIX wieku? Czy one były w Trzciance? No oczywiście te wszystkie pytania, na te wszystkie pytania odpowiedź brzmi jest jedna, jest twierdząca. W tekście jakby zebrałem te informacje, które pojawiają się w źródłach i w literaturze odnośnie epidemii XIX-wiecznych, XVIII-wiecznych, nawet gdzieś tam XX-wiecznych. Jest ich sporo. Jest sporo informacji dotyczących ewangelików, katolików, najmniej informacji dotyczących Żydów trzcianeckich, ale jest to też zrozumiałe, bo przecież w XIX wieku Żydzi dopiero zaczęli przechodzić pewne przemiany i można by powiedzieć, z enklaw zaczęli otwierać się, jest szeroki proces, może o tym nie mówmy, ale zaczęli otwierać się i te informacje się pojawiały. Jedną z nielicznych informacji, jaką znalazłem, dotyczyła córki rabina Blaszki, która zmarła w 1834 roku na tyfus. Więc możemy przypuszczać, że ta społeczność żydowska pewnie też w dużej części niezbyt zamożna, także epidemie gdzieś tam się pojawiały, chociaż my o nich pewnie nie wiemy. Kiedy epidemie się skończyły? No nie skończyły się, wiemy, bo dzisiaj kolejną epidemię przechodzimy, ale przecież w drugiej połowie XIX wieku pojawiły się szczepionki w dużej ilości na różne choroby, pojawiła się medycyna o wiele bardziej rozwinięta, pojawił się prysznic choćby stworzony przez Wincenta Priessnitza, taka rzecz, z której korzystamy codziennie, ale też trzeba mieć świadomość, że tak naprawdę w drugiej połowie XIX wieku dopiero prysznic zaczął funkcjonować na szerszą skalę, a sam Priessnitz był uznawany za znachora, więc jakby te wszystkie przemiany z drugiej połowy XIX wieku i początku XX ukróciły epidemię większej ilości. Ja się mogę rozgadać, więc wolę tutaj postawić kropkę. Zachęcam do przeczytania tego, bo tekst może niedługi, ale myślę, że w dzisiejszych czasach ku pokrzepieniu serc jeden wniosek z niego płynie, że tak jak kończyły się epidemie w wieku XIX, tak skończy się i ta. I będziemy pewnie inaczej, ale jednak parli do przodu i będziemy żyli sobie dalej.
Oczywiście.
Kończąc, chciałbym jeszcze zwrócić Państwa uwagę na okładkę tej kroniki. Jest na niej zdjęcie owej arki, o której mówiłem, która pochodzi ze starej synagogi w Trzciance, obecnie jest w Cincinnati. Historię zadziwiającą, jak napisał, tej arki, w jaki sposób ona dotarła tam do Cincinnati, przedstawia pan Szmuel Polin w swoim artykule, który ma taki charakter bardzo detektywistyczny nawet. Pokazuje, jaką drogą i na podstawie jakich przesłanek on doszedł do wniosku, że ta arka pochodzi z naszej starej synagogi w Trzciance. Cóż, pozostaje mi jeszcze tylko zachęcić Państwa, czy zaprosić do muzeum, gdzie można kupić te pozostałe numery Kroniki Ziemi Trzcianeckiej i zapoznać się z jej treścią. Dziękuję bardzo.